Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam Cię na taki ostatni, typowy haul mierzymy w tym roku. Jak sobie pomyślałam, że kolejny będzie dopiero w styczniu, to po prostu nie mogłam się oprzeć. Zwłaszcza, że w Sinsayu podobało mi się naprawdę bardzo dużo rzeczy. Żeby Was nie skłamać, chyba miałam 46 artykułów w koszyku, ale stwierdziłam, że to przesada i zrobię ostrą selekcję. I z tej ostrej selekcji i tak wyszło dużo tutaj tego. A jeszcze Sinsay stwierdził, że nie ma dwóch artykułów i mi ich po prostu nie wyśle, tylko odda mi za nie pieniądze. Także był to jeszcze przepiękny popitowy piórnik i sukienka. Ale to nieważne, nie o tym, czego nie ma, a o tym, co jest w środku. Najpierw pokażę Wam, co kupiłam, taka część holowa. Nie ma tego dużo, ale jakieś tam do mnie mówiły już świąteczne rzeczy i nie tylko. A później przymierzymy ciuchy. Dużo cekinów, dużo błysku, dużo się dzieje. Jeżeli chodzi o ostatni tego typu film w tym roku, pewnie jeszcze jakieś tam drobne zakupy będą się pojawiać we vlogmasach, o to się nie martwcie. Może też urządzimy sobie jakieś tam mierzymy po drodze, zobaczymy, czy co nam vlogmas przyniesie. Ale właśnie, póki co ostatni tego typu film. Lecimy, otwieram moje zamówienie, już Wam mówię ceny, pokazuję, analizuję i mam nadzieję, że mi pomożecie podjąć decyzję, co oddać, a co zostawić. W zasadzie ta część, której nie będziemy mierzyć, nie jest aż taka rozbudowana. Po pierwsze, ostatnio byli u nas goście i przynieśli taki sernik. Był tak pyszny, ale się strasznie rozpadał. I stwierdziłam, że my nie mamy takiej szpatułki do... to się nazywa szpatułka? Łopatki? Łopatki do ciasta, do tortu, żeby właśnie ładnie podważyć. Musieliśmy tam sobie poradzić nożem, oczywiście sobie poradziliśmy, bo potrzeba matką wynalazku, jak żeby inaczej. Natomiast zobaczyłam na wyprzedaży, na przecenach właśnie taki zestaw tortowy i tu jest taki nóż, którym na przykład można wygładzić krem, ale można też sobie coś podważyć. No i właśnie ta taka szpatułka do ciasta. Także wzięłam, bo to kosztowało jakoś tak bardzo okazyjnie. No i też rzeczywiście było przepiękne, takie benzynowe. Ja już mam takie łyżeczki, one są akurat z AliExpress, ale myję je w zmywarce. Ten wzór nie schodzi, więc mam nadzieję, że będzie tak samo w tym przypadku. Jego cena to 15,99. Uważam, że to całkiem spoko, jak właśnie za dwa takie ładne narzędzia. W paczce od Mikołaja będzie, Mikołaj to kazał zamówić, będzie też taki bidon, bidon z roszpunką, bardzo mi się spodobał, a ostatnio mamy jakiś tam deficyt bidonowy. Wiecie, to się cały czas używa, jak się codziennie tego używa, także no zobaczymy, jak się będzie sprawdzał, jak będzie trzymał i tak dalej. Natomiast no Hania kocha księżniczki Disneya, więc jak zobaczyłam tę roszpunkę, to stwierdziłam, że będzie dodatkiem po prostu do prezentu i na pewno się ucieszy. Mogłabym, jeszcze się zastanowić, może dam jej to tak bez okazji, ale wolałabym, żeby było to od Mikołaja. A o Mikołaju rozmawiając i mówiąc, to mam po pierwsze Poszewka na poduszkę. Ja uwielbiam. Wiem, że niektórzy z Was nie lubią, natomiast ja uwielbiam dziadki do orzechów, więc stwierdziłam, że wezmę. Mam troszeczkę świątecznych pokrowców na poduszki. Nie pamiętam już co i jak, więc staram się też nie zamawiać jakoś bardzo dużo, ponieważ najpierw wolałabym znieść i zobaczyć, co mam. Ale na pewno nie mam takiej wdziadki do orzechów. Wdziadki do orzechów. Bardzo mnie urzekła, więc wzięłam, no i wygląda bardzo fajnie. To nawet można będzie dać do Hani do pokoju, żeby przystroić. No trochę tych pomieszczeń jest, więc na pewno się nie zmarnuje. No i bieżnik. Nie mam też takiego typowo świątecznego bieżnika. Mam jakiś tam ze złotym, ale to nie jest to, czego bym chciała, więc zamówiłam taki bieżnik. Zaraz Wam powiem ceny wszystkich tych trzech produktów. Bieżnik chyba jest... No, nie jest aż taki krótki, całkiem spoko, on chyba ma 1,50 m, tak, 1,50 m na 50 m. No jest taki typowo świąteczny, trzeba mu przyznać. Jakiś stroik i tak dalej. Myślę, że będzie ładnie na stole wyglądał. Już Wam mówię ceny wszystkiego. Bidon kosztował 19,99, poszewka na poduszkę 15,99, a bieżnik na stół 24,99. Także to jest z tych moich zakupów rzeczowych. A teraz już się odsuwamy i mierzymy, bo tu w zasadzie mam tylko rzeczy do mierzenia, ale jakie fajne, bo ja już przegrzebałam, żeby wyciągnąć to. Także nie przedłużam, chodźcie, mierzymy. Zacznę dziś od kurtki. Kurtki Teddy 140 zł. Ostatnio właśnie podobają mi się takie misiakowe okrycia. Na początku myślałam, że ja zamówiłam coś takiego zielonego, ale nie, jednak zamówiłam takiego misiaka, który jest w rozmiarze L i po prostu... <laughs> Gdzie są ręce? O co tu chodzi? To nie jest L. Uwierzcie mi, że to nie jest L. Nie, już pal licho, że tutaj się ledwo ruszam i tutaj pod pachą jestem tak, to jeszcze no rękawy gdzie one są? No zobaczcie, ja stoję, nie podnoszę rąk, a teraz uwaga, uwaga, tadam! <laughs> Mam po łokcie tę kurtkę. Nie, no to musiałabym mieć, ała, jeszcze sobie przytrzasnęłam włos. Musiałabym mieć zdecydowanie jakąś XL-kę. Nie da się nawet tego dopiąć, bo się na wizji tutaj przed wami uduszę. A tego chyba nie chcemy. No nie, jeżeli taki teddy wam się by podobał, to musicie go zamawiać przynajmniej rozmiar większy. Także ten teddy pomimo najszczerszych chęci musi pojechać do domu swojego, do magazynu. Ładnie to wygląda, bo on jest naprawdę bardzo przyjemny. Bardzo mi się podoba ta kolorystyka, no ale to jest najzwyczajniej w świecie za małe. To nawet jest tak za małe, że w życiu do tego nie schudnę, bo ręce mi się już nie skrócą. Także Teddy'emu podziękujemy. Wielobarwny sweter z wełną za 99 zł.
Zaraz Wam powiem, ile tej wełny jest, bo jak mniemam, jak jest napisane z wełną, to tu szaleństwa zapewne nie ma. 58% to akryl, 29% to poliester, 9% to polamid, ale jest 4% wełny. No ale słuchajcie, swetry z 4% wełny potrafią kosztować 500 zł, bo przecież mają wełnę, a ten kosztował tylko 100. Wydaje mi się, że takie tęczowe sweterki były najmodniejsze w zeszłym sezonie i strasznie mi się podobały, a wszędzie były wyprzedane, ale to musicie przyznać, że jest coś bardzo w moim stylu, bo ja jestem kolorowa. Natomiast ten sweter też jest kolorowy, ale on wcale nie wygląda ładnie. Jakoś na stronie wyglądał lepiej. Bardzo mi się oczywiście podoba ta tęczowa kolorystyka, ale czy to jest coś, co mnie powala? I jak otworzę szafę, to stwierdzę, tak, dzisiaj zakładam ten sweter. Nie, nie do końca. Jakoś na stronie wygląda ładniej, chyba bardziej żywe były te kolory. Coś mnie tam bardziej przekonywało niż ta wersja. Podoba mi się oczywiście to, że ma taki rozszerzany, bufiasty rękaw. Tutaj muszę sobie chować. Natomiast wydaje mi się, że nie jest na tyle szałowy, żeby ze mną zostać, ale chętnie wysłucham Waszej opinii, bo jeżeli Wy się zakochacie i powiecie, że wygląda jak $1 000 000, to to jest oczywiście jeszcze do przemyślenia. Kolejny sweter to sweter w paski i tutaj akurat nie było rozmiaru L, więc wzięłam XL, 99 zł i skład nie ma napisane wełna, więc nawet nie wiem, czy chcę czytać, bo tu pewnie w ogóle będzie. Akryl, poliester i elastan. W jakich to proporcjach to nie ma znaczenia, elastanu jest mało. Tylko żeby po prostu ten sweterek trochę pracował. Stuwa, paski. Paski, dalej poluję na ten wymarzony w paski, dalej go nie znalazłam, ale czy to będzie ten? Zobaczmy, no jest jasny i ma paski brązowe, coś innego się tutaj dzieje, ale czy to będzie ten XL? No nie wiem, może lepiej by było, gdyby był L-ką. I znowu to jakoś nie ma miłości, wiecie? A co to jest takie jakieś dziwne? On jest jakoś tutaj dziwnie wykończony, no w sensie dziwnie, słabo <laughs> wykończony. Podoba mi się. Jest dużo lepszy niż wszystkie te pasiaste, które mierzyłam w H&M-ie. Ale mam nieodparte wrażenie, że jest taki trochę szmatławy i że po jednym praniu będziemy się musieli żegnać. A takich rzeczy już sobie w szafie nie chcę zostawiać, ale wygląda uroczo. Długość, paski, no nie wiem, to jest jeszcze opcja do przemyślenia. Natomiast nie jestem jakoś bardzo optymistycznie do tego swetra nastawiona. Myślę, że sweter w paski jest klasyką, w którą warto zainwestować i warto, żeby on był na lata, jak już mamy ten sweter w paski, no bo paski z mody raczej nigdy nie wyjdą. Może gdzieś tam na chwilę się ukryją pod kromkami na pewno chleba. <laughs> Pod kromkami. No nie wiem.
Mam mieszane uczucia tutaj, także dajcie mi znać, co wy myślicie. I sweter numer 3 to jest coś bardzo w moim stylu. Touch Me, Cashmere Like. To nie jest sweter z kaszmirem, natomiast niby ma być jak kaszmirowy. No dotknęłam i czy to na mnie zrobiło jakieś piorunujące wrażenie? Nie wiem. Natomiast kolorystyka jest przepiękna. I zobaczmy, to jest kardigan rozpinany w rozmiarze L. Już Wam oczywiście mówię jego cenę. Ten kardigan również kosztował 99 zł i wydaje mi się, że on jest najbardziej mój. I najładniejszy, i najfajniejszy, i faktycznie ta jakość nie jest aż taka szmatłowa. No rękaw mógłby być trochę <laughs> dłuższy i nie wiem, czy Sinsay tutaj przyoszczędza, przycina na cenach, jeżeli chodzi o rękawy. Wiecie, każdemu troszeczkę odejmiemy od rękawa i będzie jeszcze jeden sweter. Nie wiem, czy to tak działa. Natomiast no ten mi się podoba, muszę Wam powiedzieć. Aż za nie mówiłam. No nie jest taki, że aż za nie mówiłam. Natomiast i z tyłu fajnie ta zebra wygląda, i z przodu. I musicie przyznać, że jest najlepszy z tych trzech. Ja chyba sobie go zostawię, bo ja lubię takie rozweselające zimę. Co prawda nie do tej bluzki, ale właśnie do takich spodni. O tak to powiedzmy. No nie wiem, podoba mi się, podoba mi się. I na stronie mi się bardzo podobał, i tutaj mi się bardzo podoba. Także ja go widzę u siebie w szafie. Padł mi w oko na stronie przepiękny garnitur. Jest tutaj oczywiście w komplecie marynarka w kratę, która kosztowała 90 zł oraz spodnie z kantem, które kosztowały 140 zł. Nie wiem, czemu spodnie były tak dużo droższe. Natomiast no powiem Wam szczerze, że na modelce naprawdę mnie ten zestaw urzekł, więc po prostu go przymierzę. I zobaczymy, czy jestem tak urzekająca jak ta modelka. Jakie rozmiary? Chyba znowu L-ki, bo zazwyczaj właśnie tak celuję w L-ki, chyba że czegoś nie ma. Spodnie są L i marynarka również. Spodnie mi się podobają, bo są na gumce. Myślałam, że będą normalnie, standardowo zapinane, ale są na gumce. Natomiast jakoś ja musiałam mocno je tutaj przez miednicę przeciągnąć, ale się zmieściłam. W sensie, jak już tutaj przelazły przez ten obszar, to już tutaj bardzo fajnie leżą. No i są jakieś takie ultra wygodne, mają taki męski vibe, ale pamiętajmy o tym, że mierzymy garnitur. Kurczę, nie. <laughs> Myślałam, że będzie kurczę, ale fajnie. Ale chyba kurczę nie, co? Może bluzkę powinnam zmienić? Powiem Wam, że nie wiem. To jest tak poza kategorią mojej szafy i nie tyle, że poza strefą mojego komfortu, ale to jest tak inne, że ciężko mi się odnieść, bo on jednak, trzeba przyznać, tutaj ma jeszcze jeden guzik i ma taki bardzo męski sznyt. I o ile ja lubię takie workowe, bluzowate rzeczy, to nie wiem, czy aż w takim męskim fasonie, chociaż z drugiej strony Jakiś jest ultra kobiecy w tym wszystkim. Taki elegancki. Ale gdzie ja bym taki garnitur założyła? Nie wiem, jakieś te spodnie tutaj się zlewają. Strasznie grubo mam wrażenie, że mi uda wyglądają. Kurczę. Nie wiem, zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Z tyłu chyba trochę lepiej niż z przodu. Coś mi się tutaj nie zgadza w momencie, gdzie się spotyka ta góra z tym dołem. A może właśnie świetnie to wygląda? Kurde, nie wiem. Zobaczę na kamerze, powiem co... Posłucham, co wy macie do powiedzenia. Myślę, że to jest ciekawe. Ale czy powinnam to zostawić? Czy to jest unikatowe i czy będę w tym chodzić? Może osobno? Osobno? Może osobno? Spodnie są bardzo komfortowe, więc jeżeli szukacie czegoś takiego na gumce, w kantkę, żeby to było eleganckie, ale bardzo wygodne, to ja myślę, że to będzie fajny wybór. Jeszcze tutaj mam coś takiego. Wiecie, jak chodzicie do biura albo macie jakąś taką poważniejszą pracę wymagającą dress code'u, to przemyślałabym te spodnie, ale na co dzień takie cygaretki też są fajne. Dobra, teraz zobaczmy inne spodnie z tą marynarką, jeszcze z inną bluzką. O, mam tutaj mocno rozszerzone spodnie, to był jakiś wyprzedażowy łup. Jeansy wide leg high waist, 55 zł, 56. Rozmiar 42 i uważam, że są świetne. Wyglądają genialnie, nie mam czegoś takiego w szafie. Mocno szeroka nogawka, ale dalej wygląda bardzo zgrabnie. Przepiękny kolor, no i bardzo fajnie jest zrobiona tutaj ta wysoka talia. I nawet na tyłku wyglądają spoko. Bardzo mi się podobają. Myślę, że za 6 dych zostawię sobie coś takiego, bo nawet właśnie z jakąś taką bardziej elegancką bluzką można to fajnie wystylizować. Chociaż nie wiem, tu mi się coś robi, ale nie wiem, wy jeszcze ocenicie, ale mi się wydaje, że mi się to bardzo podoba. I też jakieś takie są wygodne. Całkiem spoko. Zobaczmy marynarkę w innym zestawieniu niż z tym. Nie wiem, może coś z tą marynarką jest nie tak. Ja nie jestem chyba przekonana do tego garniaka. Chociaż nie wiem, no ładna jest ta marynarka. Dajcie mi koniecznie znać, co wy o tym sądzicie. I o spodniach, i o marynarce, i o komplecie razem. Ale ja jeszcze chyba sobie wzięłam inną bluzkę do tych spodni. Zobaczmy. Niekoniecznie trzeba to w komplecie nosić, natomiast stwierdziłam, że ja sobie to tak przymierzę. Będzie taki ładny, monokolorystyczny look. I powiem wam, że mi się ten look podoba, że właśnie te spodnie z wysokim stanem do takiej bluzeczki. Bluzeczka kosztowała 40 zł, nazywa się bluzeczka w prążki czy coś w tym stylu. Oczywiście zostawię wam linki. Wygląda to fajnie. Bluzeczka jest fajna, ponieważ jest w prążki, ale też ma super dekolt. Ładnie ten dekolcik wygląda pod tym względem, że jest w serek i kołnierzyk. Kurczę, fajnie. Jak myślicie? Ja myślę, że całkiem się Sinsayowi ten zestaw udał. Co prawda coś mi się tu obrócił rękaw, nie umiem się ruszyć, ale Ja przy tym zestawie jestem na tak. Część z Was zapewne widziała, że ostatnio kupiłam skórzaną spódnicę i stwierdziłam, że pójdę w skórzaną sukienkę. Ale to nie był dobry chyba pomysł. Sukienka z imitacji skóry w rozmiarze L. Trzeba było na pewno wziąć XL, 70 zł. Ale XL zapewne nie byłaby dużo dłuższa. To jest strasznie krótkie. Widać mi nawet mojego siniaka. Nawet się nie próbuję dopinać, w sensie chyba bym się dopięła, ale nie wiem, czy mi się chce siłować. Jak jesteście fajnymi laseczkami, wszystkie jesteśmy. Jak macie, może troszkę... Kurczę, jak wam się podoba taka <laughs> sukienka, to może warto spróbować, ale ja bym się chyba źle w niej czuła i myślę, że jednak skórzana spódnica to jest coś, na czym poprzestanę. Ona jest strasznie kusa, tu mnie opina i czuję, że jak zrobię 3 kroki w którąś stronę, to to wszystko mi podejdzie do góry. Ale fajna jest ta zakładka. Ale nie, a poza tym czuję, że się gotuję. O. No dobra, to teraz czas na mojego faworyta, czyli cekinowe zestawy. Natomiast przyznam szczerze, że na stronie ten błysk i cekiny wyglądały troszkę bardziej interesująco, ale sprawdźmy, co tu mam. Ja koniecznie muszę schować te spodnie, zanim Hania wróci, ponieważ jak stanę tak razem, to wygląda jak syreni ogon. I ona mi nie da spokoju i każe mi te spodnie zostawić albo sobie założyć. Natomiast ja ledwo się w nie wcisnęłam, one nie siedzą mi tu zbyt komfortowo. Spodnie kosztowały, moi drodzy, 90 zł, ale L-ka, jeżeli nosicie L-eczki, to zamawiamy XL-eczki, a nie L-eczki. Mieni się pięknie, ale ten zestaw jest po prostu, no hit, hit. Spodnie do zwrotu na pewno i nie będę chyba zamawiać XL, chociaż czuję się jak syrena. Natomiast bluza ze ściągaczem kosztowała też 70 zł. I bluza jest ciekawa, o tyle, że jest bardziej uniwersalna, bo jeżeli założymy ją do zwykłych czarnych spodni, to może być szałem i szaleństwem. Także zaraz założymy ją do takich spodni, jakie miałam, ale z tej serii jest jeszcze jeden komplet, natomiast już chcę wyjść z tych spodni, zanim puszczą w szwach. No dobra, jest też spódniczka, ale to jeszcze większe szaleństwo, ja ledwo weszłam w L-kę, a spódniczkę zamówiłam M-kę, dlatego że nie było żadnej innej, 50 zł, ale to na pewno jest za małe i na pewno jest nie dla mnie. I moja syreniasta dusza coś mówi, ale muszę ją zagłuszyć, bo to nie wygląda dobrze. Ściągam tę spódnicę, ale jest jeszcze jedna rzecz. Ale zanim ten top, to jeszcze ta bluza z normalnymi spodniami. No i teraz to wygląda fajnie. I słuchajcie, chyba zostawię tę bluzę, bo właśnie w takim świątecznym okresie, przedświątecznym, sylwestrowym, to może być bardzo fajne wyjście.
A czasem potrzebuję, albo moja dusza <laughs> potrzebuje, już nie wiem, czegoś tak błyszczącego. Ona chyba lepiej na żywo się mieni niż w kamerze. Nie wiem, czy to tak ładnie wygląda w obiektywie, ale ja tutaj w lustrze widzę, jeszcze słońce pada, że to wygląda całkiem fajnie. Więc może komplet to za dużo, natomiast właśnie sama bluza mi się podoba. To jeszcze zobaczmy ten top, a top kosztował, moi drodzy, pewnie najmniej. Crop top na ramionczkach, wielobarwny, 40 zł. Oczywiście myślałam, że ten crop top przymierzę wam do spodni albo do spódnicy, no nie wyszło. Natomiast nawet chyba dobrze, bo one nie miały takich wysokich stanów, a to jest krótkie. Ja nie wiem, czy to jest crop top, czy to jest stanik. No pięknie się to mieni, pięknie to wygląda, ale crop top <laughs> odpada. Chociaż właśnie jak planujecie jakąś taką... Ja już tu słuchajcie, jeszcze mamy listopad, ostatni film, jeden z ostatnich filmów przed Vlogmasem, a ja już czuję sylwestrowy klimat. No ciekawie to wygląda, ciekawie. Ale no niestety ten crop top u mnie nie zostanie, ale może ktoś czegoś takiego poszukuje. Dobra, to już ostatnia rzecz, która zmieni nam klimat sylwestrowego na świąteczny. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Dziurę mam. Sporo jest piżamek świątecznych w Sinsayu i co? Ja odcięłam już sznurek i okazuje się, że jest dziura. Stwierdziłam, że do tegorocznego Vlogmasa coś sobie kupię, bo będzie nam milej wszystkim oglądać w nowej piżamie. I wybrałam właśnie taką Disneyową myszka Miki z przyjaciółmi i spodnie też malutkie główki myszki Miki i w kratę. Coś takiego bardziej klasycznego, no ale przepięknego. 69,99. No i chciałam ją sobie zostawić, ale nie wiem, chyba zwrócę, jak będę zwracać resztę, może będzie w sklepie. <laughs> Macham w tej dziurce. To wymienię ją na nieuszkodzoną, o w ten sposób. No i tym akcentem świątecznym ja się z wami dzisiaj pożegnam. No dziwne to było <laughs> zamówienie, ale jak szaleć to szaleć. Ostatni tego typu film właśnie, więc w tym roku, więc szaleństwo. Dajcie mi koniecznie znać, co wam się podobało, co nie, co zwracamy, co zostawiamy. A ja póki co dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.